Dom bez kota to głupota, mówią moi znajomi. Ja jestem kociarzem, mam kota, ale Tomek ma psa. To jest taka mała święta wojna psiarzy i kociarzy. Każdy z nas kocha czworonożnych przyjaciół, każdy ma słabość do nich, każdy lubi się, zwłaszcza w taką pogodę, przytulić wieczorem w domu. Ale nasi czworonożni przyjaciele przez nas są świetnie zaopiekowani, ale są tacy, którzy tego wsparcia potrzebują. I tu na szczęście wielkie serca mieszkanek, mieszkańców Szczytna otwierają się trzynastego i dwudziestego pierwszego grudnia. Gdzie?
Oczywiście gdzie indziej jak w Kauflandzie.
Spotykamy się tam i wasze wsparcie przy zakupie karmy będzie bardzo cenne. E, Tomku, jesteś psiarzem, ja jestem kociarzem, ale obaj mamy też słabość do muzyki, a już niebawem premiera świetnego teledysku.
Zdecydowanie. Już dziewiątego grudnia zapraszamy na oficjalną premierę naszego teledysku wraz z utworem napisanym specjalnie na tą okoliczność.
Utwór koniecznie oglądajcie, udostępniajcie i spotykamy się w Kauflandzie w Szczytnie dziewiątego, nie, przepraszam, trzynastego i dwudziestego pierwszego grudnia. Mariusz Korpoliński, Hał miał.
I Tomasz Perczyński, zapraszamy.